Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Martusia, by dojść do szkoły, musi przejść drogą polną trzy kilometry i czterysta metrów, a potem szosą siedemset metrów. Jaką długość ma trasa przemierzana przez Martusię do szkoły? Więc tak, ponieważ tu są wyrażenia dwumianowane, e, proponuję zamienić kilometry na metry, więc tak, ta pierwsza trasa to e, mamy trzy kilometry i czterysta metrów. Ile to będzie metrów? Wiadomo, że kilometr ma tysiąc metrów, więc trzy kilometry to będzie trzy tysiące metrów. trzy tysiące metrów i czterysta metrów to będzie trzy tysiące czterysta metrów, czyli to jest trasa polna. Natomiast jeszcze ma do przejścia trasę szosą, tak? Więc wystarczy trzy tysiące czterysta metrów dodać siedemset metrów i wyjdzie nam długość trasy, którą przemierza Martusia, ale wyjdzie nam w metrach. trzy tysiące czterysta dodać siedemset to będzie cztery tysiące sto metrów. Zamieńmy to jeszcze na kilometry. Wiemy, że kilometr ma tysiąc metrów, więc cztery tysiące metrów to będą cztery kilometry i sto metrów. I już możemy podać odpowiedź. Martusia ma do przejścia czy do przemierzenia cztery kilometry i sto metrów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.